Pierwszy samolot F szesnaście utracony. Niedawno, to znaczy wczoraj, dowiedzieliśmy się, że pierwszy z dostarczonych samolotów F szesnaście przestał istnieć. Może tak to nazwijmy, jak na razie nie jest pewne, z jakiego powodu, czy to była wina pilota, czy to po prostu coś wynikające z awarii, czy to coś wynikające z sytuacji, ponieważ do takich wypadków też dochodzi, czy to było na przykład zestrzelenie przez własną obronę przeciwlotniczą. Myślę, że gdyby przeciwnik naszego wschodniego sąsiada tego dokonał, to grzałby ten temat po całości. Oczywiście strata maszyny to coś bolesnego, tylko że nieporównywalnie mniej bolesnego niż strata pilota. Pilota, których wyszkolonych jest kilkunastu, pilotów, których naszemu wschodniemu sąsiadowi po prostu zaczyna brakować. Wyszkolonych, doświadczonych pilotów właściwie już nie ma. Mówimy tutaj o dwuipółrocznym konflikcie, który wydrenował te zasoby ludzkie. O tym należy pamiętać, gdy mówimy o naszym lotnictwie, o tym, że no jednak musimy zbudować odpowiednią bazę, nie tylko sprzętową, ale też ludzką. To jest niesamowicie ważna sprawa. I jeśli mowa o przyczynach, to tak na dobrą sprawę nic nie wiemy. My możemy się domyślać, my możemy snuć teorie, my możemy mówić wiele rzeczy. Jedni będą mówić błąd, drudzy będą mówić awaria, trzeci będą mówić zestrzelenie, czwarci podadzą jeszcze inne argumenty, a rzeczywistość jest taka, że no jak na razie są to domysły i wszystkie te rzeczy, o których się mówi, są prawdopodobne. Dlatego te osoby, które mówią, na pewno było tak, no albo mają niesamowicie dobre dojścia, chociaż takie osoby trzeba sprawdzić, czy w przeszłości się myliły. Z zasady tak jest, albo też no, akurat trafili. Więc tu nie ma pewności, co było przyczyną tego wydarzenia, dlaczego stracono tą F szesnaście. Tak jak powiedziałem, strata, jeśli chodzi o stratę sprzętową, która powinna być wręcz pomijalna. Ponieważ tych F szesnaście jest sporo, to wszystko jest uzależnione od tego, czy Amerykanie chcieliby przekazywać na przykład swoje wycofywane F szesnaście, swoje zmagazynowane F szesnaście. Należy pamiętać, że oni wycofują duże ilości tych F szesnaście i trafiają one do rezerwy. Amerykanie mają w rezerwie sprzętowej tych F szesnaście dużo i co roku wycofują ich kilkadziesiąt sztuk. Więc są to ilości, które po przekazaniu naprawdę mogłyby zrobić robotę. Więc teoretycznie, gdyby była wola, to tych F szesnaście byłoby dużo i strata, jeśli chodzi o sprzęt, no, nie byłaby wręcz, no, nie powinna być zauważalna. No, wiemy, że jest inaczej. O wiele gorszym, większym problemem jest wyszkolony pilot. Pilot, który jednak jest towarem deficytowym.
I nie wynika to z tego, że tych pilotów było mało, chociaż ich jest zawsze mało, ale wynika to z tego, że no, mamy tutaj konflikt toczący się od dwóch i pół roku, no i strona, jedna ze stron jednak ma dosyć ograniczone możliwości, jeśli chodzi o prowadzenie działań w powietrzu i wiąże się to z dosyć dużymi stratami. To nie jest tak, że strona ukraińska straciła tylko swoje lotnictwo w znaczeniu, że doszło do utraty sprzętu w różny sposób oraz że doszło do zużycia tego sprzętu, co też jest chyba dla niektórych niezauważalne, że w czasie W ten sprzęt jest eksploatowany w niewiarygodnie większym zakresie i w zupełnie innych warunkach, o tym należy pamiętać. Ale tu chodzi też o ludzi. O ludzi, których po prostu brakuje. I część z nich musi oczywiście walczyć, a tylko część, i to niewielka, mogła zostać wysłana na szkolenie. I tutaj ta strata ludzka jest zdecydowanie większym problemem. I w ten sposób należałoby patrzeć na problemy ich lotnictwa, że to nie chodzi tylko o sprzęt, którego po prostu je, już jest niewiele, dlatego te wszystkie wrzutki o migach, które chcieliby, żebyśmy przekazali, spoko, dostaniemy w zamian F szesnaście, F piętnaście, Eurofightery w odpowiedniej liczbie, tutaj dużo nie chcę, może jedna eskadra, nie ma sprawy. Wtedy możemy je przekazać. W innym wypadku, no to w mojej opinii już byłoby to błędem. I sprzętu nie ma i nie ma ludzi. To są najpoważniejsze problemy. Nie mówiąc o systemie. My, gdy sobie wyobrażamy tą piękną F szesnaście, F trzydzieści pięć, F dwadzieścia dwa, to zapominamy, że jak wszystkie samoloty, jak wszystkie pojazdy i wszyscy ci, którzy walczą, to dotyczy też każdego pojedynczego piechura, każdego z tej wielkiej układanki, jaką nazywamy wojskiem. To wszystko to jest systemem. No, znacie pewien podcast, gdzie pada takie już legendarne sformułowanie, że to jest system. I taka jest prawda. I F szesnaście wyciągnięta z tego systemu będzie miała nieporównywalnie mniejsze zdolności niż F szesnaście istnieją, działająca w istniejącym systemie. I nie, nie tłumaczy to najprawdopodobniej tego, co się stało z tą F szesnaście, że po prostu ona przestała istnieć. Chyba że to było działanie własnego, własnej obrony przeciwlotniczej. Tutaj już to mogłoby wynikać z tego, że system nie działa albo nie istnieje, ale taka F szesnaście musi działać w systemie. Czyli musi być połączona z obroną przeciwlotniczą, musi być połączona z rozpoznaniem, nie tylko satelitarnym, nie tylko realizowanym przez inne samoloty, na przykład przez AWACSy, ale nie tylko. W naszym przypadku niedługo będą to też F trzydzieści pięć, które zwielokrotnią możliwości F szesnaście.
I to coś, o czym warto pamiętać, ale to też cała masa innych rzeczy, która umożliwia tym F szesnaście przetrwać w cięższych warunkach i móc wykonywać misje no, w nieporównywalnie skuteczniejszy sposób i misje, których F szesnaście wyrwana z systemu po prostu nie będzie w stanie wykonywać. I nie, najprawdopodobniej nie dotyczy to tej pierwszej straty tej F szesnaście. Dlaczego mówię pierwszej? Ponieważ one będą tracone. To nie jest gra komputerowa, to nie jest film. To nie jest tak, że przekazujemy w miarę nowoczesne czołgi i one nie będą tracone. One będą tracone. Jeśli będą używane, to będą tracone. Zwłaszcza w przypadku, gdy po drugiej stronie jest przeciwnik, który ma nieporównywalnie większe zdolności i co bardzo ważne, dla niego szafowanie z życiem własnych żołnierzy jest bezproblemowe. To jest niesamowicie ważna sprawa, żeby o tym pamiętać. Więc te straty będą. I każdy, kto spodziewał się, że no, tych strat nie będzie, no to ma dosyć zakrzywione postrzeganie tej rzeczywistości. To jest coś nierealnego, żeby nie było strat. Tutaj można dyskutować, czy te straty można by ograniczyć. Zapewne można. Tutaj patrzymy na przykład naszych krabów, w przypadku których przez długi okres te straty wynikały no nie tylko z gigantycznego polowania na nie, na to, że z tego, że one były jednak używane najbliżej i najmocniej, ale też z pewnych błędów. Też nauczka dla nas, że no, opracowujemy pewne założenia i ci, którzy używają tych czołgów, armatohaubic, wszystkiego, czy nawet tego bezzałogowca, no jednak muszą wiedzieć, jak to robić, żeby te straty zminimalizować. No, musimy ich przekonać, nauczyć, że to nie chodzi o ten sprzęt, tylko o nich. Bardzo ważna kwestia. Wyciągajmy z tego typu strat wnioski, tylko że na początku trzeba wiedzieć, dlaczego do tego doszło i musimy zdawać sobie sprawę, że to lotnictwo, które posiadamy, które planujemy posiadać, czterdzieści osiem F szesnaście, trzydzieści dwa samoloty F trzydzieści pięć i zapewne czterdzieści osiem samolotów F A pięćdziesiąt i może jeszcze jakieś dwie eskadry, czyli trzydzieści dwa samolotu jakiegoś nieokreślonego jeszcze samolotu. I czy to będzie F szesnaście, F szesnaście V, niektórzy nawet o tym mówią, chociaż wątpię, ale czy to będzie F piętnaście X, F trzydzieści pięć, dla mnie najlepszy wybór, czy też Eurofighter, czy Rafałek.
Nieważne, ale mówimy o lotnictwie, które w mojej opinii jest niewystarczające. I tak będzie wsparcie sojusznicze, o czym często mówiłem. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak duże było to wsparcie w dwudziestym drugim roku, ponieważ to, co było u nas, no, miało większe zdolności niż całe nasze lotnictwo. I tu ktoś powie, no nasze lotnictwo ma dosyć ograniczone zdolności, no ale nieważne. Tylko że to nam powinno mm, po prostu pokazać, że jeśli chcemy bronić naszego państwa, to musimy posiadać własne zdolności. Jak zawsze własne zdolności zawsze są ważniejsze, jeśli możemy je użyć w sposób taki, jaki chcemy. No tu nawet nie ma co porównywać, to zawsze będzie czymś ważniejszym niż zdolności naszych sojuszników. Prawda znana od tysiącleci. Już nie mówię o liczebności samolotów wielozadaniowych. Tutaj warto by było wspomnieć o mnożnikach tych możliwości, czyli na przykład o tankowcach powietrznych, o awaksach, nie tylko tych Saabach, ale też kolejnych o większych zdolnościach, ponieważ one są mnożnikiem. czterdzieści osiem F szesnaście z tankowcami, z awaksem mają nieporównywalnie większe możliwości niż nawet sześćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć, nawet dziewięćdziesiąt sześć F szesnaście. No, w porównaniu do dziewięćdziesięciu sześciu F szesnaście to już nie, nieporównywalnie, tylko że po prostu większe. Czyli chcę Wam w tym materiale powiedzieć, że po pierwsze, na razie nic nie wiemy i to jest takie gdybanie, że straty są nieuniknione i to nie będzie tak wyglądało, że te F szesnaście nie będą tracone. Będą tracone, tak jak Abramsy, Challengery, Rosomaki, Raki, P T dziewięćdziesiąt jeden, wszystko. To nie jest zabawa. Tutaj mówimy o pełnoskalowym konflikcie, gdzie jest kilkaset tysięcy walczących, gdzie są tysiące różnych pojazdów, gdzie są setki tysięcy bezzałogowców, tysiące pepeków, gigantyczna ilość artylerii i tak by można wymieniać, wymieniać i wymieniać. Więc to nie jest możliwe, żeby strat nie było. A każdy, kto się spodziewa, że nie będzie strat, no to troszkę jest taki, no chyba nie zna się do końca na tym, co powinien się znać, albo w kwestii, w której się wypowiada. Dla nas też nauczka. Nauczka, że trzeba mieć silne lotnictwo, że zieloni nie mogą tego lotnictwa i tej marynarki zepchnąć już zupełnie na bok i stwierdzić, że no, sojusznicy, super, fajnie mieć sojuszników, zwłaszcza tak silnych, jak my posiadamy, no tylko nie zmienia to faktu, że własne zdolności zawsze ważniejsze od sojuszniczych i własne możliwości oddziaływania, obrony, Zawsze ważniejsze. Nikt nas nie ograniczy i będziemy robić, co tylko sobie żywnie podoba nam. No więc silne lotnictwo to priorytet. I jeśli myśleliście, że nie wyciągnę wniosku, że silne lotnictwo to podstawa i musimy je zbudować, z straty pierwszego F szesnaście, pierwszego samolotu F szesnaście, F szesnaście, który został przekazany, to się myliliście. Nie zaprosiłem Was do wsparcia, wsparcia, które jest bardzo ważne, więc Patronite, postawienie symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem to rzeczy, na które oczywiście Was serdecznie zapraszam. Tutaj jeszcze jedna kwestia dotycząca tych strat. Pamiętajcie, że te tematy często są grzane nie tylko przez osoby, które lubią, gdy ktoś ich ogląda, je ogląda, ale też przez osoby, które lubią zamieszanie i na przykład są po jednej ze stron konfliktu, nie po tej stronie, po której powinni być. Pamiętajcie, że tutaj mamy konflikt, którego jedną ze stron jest państwo, z którym jednak tych wojenek toczyliśmy najwięcej. Więc o tym należy pamiętać. Czyli ile minut? trzynaście minut w materiale, w którym nic nie powiedziałem. Znowu macie taki materiał. Ale warto to powiedzieć, że no, jeśli czegoś nie wiemy, to tak, możemy gdybać, możemy wyciągać wnioski, nawet te błędne, bylebyśmy wyciągali wnioski, to ten brak wyciągania wniosków to szkoła no, ustroju słusznie minionego, ale nigdy nie twierdzimy wszystkiego z całkowitą pewnością. I nie, nigdy nie będzie tak, że nie będzie strat. Straty są nawet, gdy oczywiście jest pokój, gdy się ćwiczy. Bardzo mnie ciekawi, z jakiego powodu do tego doszło. No i niestety możemy się spodziewać, że to nie będzie odosobniony przypadek. Jeśli się czegoś używa, to to się albo zużywa, no albo niestety się to traci niekiedy. I jeszcze raz. Zbudujmy silne lotnictwo, bo gdy będziemy się bronić, to będą straty. I im ono będzie silniejsze, im mocniejszy zbudujemy system, tym te straty będą niższe. Nie mówiąc o tym, że gdy będziemy mieć silne lotnictwo i silną obronę, silne wojsko, to to prawdopodobieństwo, że ktoś podniesie na nas rękę, no, będzie zdecydowanie niższe. I o tym należy pamiętać. Dziękuję za uwagę, zapraszam do wsparcia. Oceń, skomentuj, poleć, wpadnij na mojego Xa, wpadnij na kartę społeczności. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.